Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Nowego Ładu. Ja nazywam się Damian Adamus, jestem redaktorem naczelnym portalu Nowy ład, a dziś moim i Państwa gościem jest Anna Bosak, prezes Fundacji Priorytety. Dzień dobry Aniu. Witam serdecznie. Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o Kampanii społecznej. Rodzina nie traci na wartości inwestuj w relacje. Aniu, czy mogła, mogłabyś przybliżyć naszym słuchaczom, naszym widzom, na czym polega ta kampania, jakie są jej założenia, jakie są jej cele? Celem kampanii było po pierwsze pokazywanie i budowanie pozytywnego wizerunku rodziny w społeczeństwie. Pokazywanie też, jak wartość rodziny się zmieniała, zmieniania w obliczu też ostatnich wydarzeń gospodarczych i społecznych, ale też danie konkretnego jakiegoś merytorycznego przekazu, szczególnie młodym ludziom, jak budować szczęśliwą rodzinę, ponieważ też zauważyliśmy pokazują to też badania. Że młodzi ludzie coraz częściej po prostu już nie wierzą, że można mieć szczęśliwą rodzinę, nawet jak deklarują, że chcieliby. To po prostu nie mają wokół siebie w ogóle takich przykładów, mają też często negatywne doświadczenia ze swoich domów. Wokół siebie też widzą rodziny, które gdzieś się borykają z różnymi trudnościami czy to rozwiedzione, czy, czy właśnie w jakiś sposób też. Nieszczęśliwe w tych swoich związkach i relacjach. Więc chcemy po pierwsze pokazywać, że to jest naprawdę możliwe, że ma to ogromną wartość, ale też jak to robić, bo no nie da się ukryć, że to wymaga konkretnej pracy, zaangażowania, wysiłku, poświęcenia, że to się samo nie buduje. Stąd też hasło inwestuj w relacje, ponieważ to wymaga naprawdę konkretnej inwestycji. I do tego też chcemy zachęcać. Mhm. W ramach kampanii społecznej przeprowadziliście badania, badania społeczne, dotyczyły one tutaj wpływu COVID-u, wojny na, na poczucie bezpieczeństwa. Jakie są wnioski z tych badań? Jaka jest też rola rodziny w zapewnieniu tego bezpieczeństwa, poczucia pewnej stabilności? Tak faktycznie zrobiliśmy badania poprzedzające kampanię, ponieważ po pierwsze, gdzieś mieliśmy już takie obserwacje, że, że no w ludziach po prostu jest coraz więcej lęku, niepewności, ale też, że w obliczu tego zagrożenia koncentrują się mocno na rzeczach właśnie materialnych, pieniądzach, finansach. Co jest oczywiście zrozumiałe, bo, no bo jest to potrzebne. Natomiast chcieliśmy zobaczyć, czy to jest faktycznie najważniejsze, czy to faktycznie ludziom daje poczucie bezpieczeństwa i długoterminowo jakieś takie zabezpieczenie i poczucie sensu. Badania potwierdziły po pierwsze faktycznie ten wzrost takiego utraty, utratę w ogóle poczucia bezpieczeństwa i też takiego zdrowia psychicznego. Aż 41% badanych odpowiedziało, że w ostatnim czasie. Miało y, chociaż raz objawy depresji, co jest już no, konkretną chorobą. Y, także, także tutaj widać faktycznie ten spadek i te trudności. Natomiast z drugiej strony, w, y, badając czynniki, które, które w tym pomagają, w radzeniu sobie z tym, rodzina tutaj zdecydowanie y, bardzo wysoko y, została potwierdzone, pokazane, że. Że jest wsparciem psychicznym, moralnym dla ludzi, że jest tutaj sobie pozwolę przytoczyć jeszcze z badanych. 84% ankietowanych widzi w rodzinie źródło psychicznego wsparcia i pomocy, i 80% uważa, że niezależnie od okoliczności społecznych i ekonomicznych, budowanie własnej rodziny ma sens. Tutaj w czynnikach do wyboru jakby rodzina została najwyżej wskazana jako takie źródło właśnie wsparcia. Sytuacja, dobra sytuacja materialna m, została przez ponad połowę mniej osób wskazana jako źródło właśnie m, takiego długoterminowego gdzieś poczucia bezpieczeństwa. Jest oczywiście bardzo ważna, natomiast przy takim zestawieniu i wyborze, co jest ważniejsze, tutaj została wybrana rodzina. I myślę, że to tutaj warto też podkreślić, że e, szczególnie w badaniach jakościowych, przy takich pogłębionych wywiadach z ludźmi. Bardzo mocno wskazywali też to, że rodzina daje motywację do działania, że jest takim czynnikiem, który właśnie nie pozwala nam się załamywać, poddawać, tak, czym właśnie skutkuje depresja, tylko że to, że mamy dzieci, tak naprawdę szczególnie nie tylko mał małżonka czy partnera, ale że dzieci szczególnie nas po prostu mobilizują. I to jest jakby ten ważny czynnik, tak? że nie są tylko obciążeniem, kosztem i jakby większą, większym poczuciem odpowiedzialności, ale że to właśnie dzieci nam dają tą motywację do działania. Czy z przeprowadzonych przez Was badań wy, wynika, hmm. Pewien jednolity stosunek Polaków do rodziny. Czy mówię, możemy mówić tutaj o ogólnonarodowym takim podejściu do rodzinnym, definiowaniu jej, jej znaczenia, czy, czy, czy może bardziej jest to kwestia zróżnicowana na przykład od płci, od wieku, od miejsca zamieszkania, poziomu wykształcenia? W naszych badaniach akurat w zróżnicowaniu ze względu na wiek nie wyszła. Statystycznie istotna różnica postrzegania właśnie wartości tej rodziny, co było nawet dla mnie osobiście trochę zaskoczeniem. My może akurat tego elementu tak dokładnie nie pogłębialiśmy, już, jak postrzegają, kim jest dla nich rodzina, natomiast w innych badaniach widać już dość jasno te zmiany społeczne, obyczajowe, że jednak coraz rzadziej tutaj rodzina jest postrzegana w takim tradycyjnym modelu. Widać tutaj różnice ze względu na miejsce zamieszkania, chociażby, czyli w mniejszych miejscowościach na wsiach, cały czas jednak ten model jest bardziej postrzegany właśnie w takim tradycyjnym sensie. Wśród młodych osób w większych miastach już to się coraz bardziej zmienia, tak? Już coraz częściej uważają, że to nie musi być małżeństwo, że to może być po prostu związek kobiety i mężczyzny, że bez dzieci. Kobieta i mężczyzna, że, że też to jest rodzina. No i tutaj różne inne, jakby jeszcze opcje też już coraz częściej są wskazywane, więc te zmiany na pewno zachodzą w, w tym rozumieniu rodziny, natomiast postrzeganie wartości rodziny cały czas jest bardzo wysoko oceniane. Przy czym no wśród młodych osób tak, widać tą różnicę, że wśród młodych osób jakby ta wartość jest, jakby coraz rzadziej widzą w tym wartość. Moja fundacja zajmuje się właśnie kwestiami rodziny, przedstawiania życia rodzinnego jako czegoś atrakcyjnego. Jak trafić do młodych ludzi? Jakie argumenty stosować w odniesieniu do młodego pokolenia, by przedstawiać macierzyństwo, założenie rodziny jako coś atrakcyjnego, jako coś, co może dać człowiekowi satysfakcję? No w powszechnym takim odbiorze, można powiedzieć popkulturowym, założenie rodziny, posiadanie dzieci równa się koniec młodości, równa się obciążenia, równa się pewne zobowiązania. Jak Twoim zdaniem należy docierać do młodych ludzi, by pokazywać, że założenie rodziny i macierzyństwo to, to coś wspaniałego, to, to przygoda, to coś, co daje człowiekowi dużo satysfakcji? To jest właśnie jednym z głównych celów też naszych działań, żeby w ogóle pokazywać młodym osobom, że właśnie istnieją, że jest naprawdę mnóstwo szczęśliwych rodzin, że właśnie to rodzicielstwo nie odbiera życia, jak to czasem postrzegają. Tutaj w ostatnich takich rozmowach też bardzo mocno to było podkreślane i na konferencjach, na których byśmy, że właśnie dzięki dzieciom możemy więcej i że często robimy więcej. Właśnie to, co trochę mówiłam też o tej motywacji do działania. Ale też y, dzieci po prostu stwarzają nam nowe obszary działań. Tak jak ja mówię, z dziećmi chodzimy na spacery, wyjeżdżamy, zwiedzamy więcej, do czego często sami już y, tak naprawdę nie do końca mamy czas, y, albo siły, albo ochotę, a dzieci właśnie są ogromną mobilizacją. Do tego też chcemy dzieciom pokazywać siebie jako pewien wzór tak osoby dorosłej i też pracujemy przy tym nad sobą. U mnie to się bardzo sprawdza, tak? Że, że gdzieś tam bardziej o to dbam, bo dzieci jednak to widzą. A przede wszystkim uczą się właśnie z przykładu zachowania dorosłych, a nie z tego, co mówimy. Także ja zdecydowanie tutaj podkreślam, jestem mamą twórki dzieci i też staramy się to pokazywać, że naprawdę też żyjemy aktywnie, robimy dużo fajnych, ciekawych rzeczy, mamy też czas na realizację jakichś swoich indywidualnych pasji z mężem. Myślę, że tutaj ogromnym czynnikiem jest też właśnie budowanie dobrych relacji w małżeństwie, takiego też i wsparcia, i rozumienia potrzeb drugiej osoby, i rozumienia tego, że. Że właśnie też e, potrzebujemy tego czasu indywidualnie i realizacji jakichś swoich też potrzeb i pasji. Więc to jest po pierwsze budowanie dobrych, e, dobrych relacji, rozumienie też tego odpowiednio. Dobra organizacja. My też to, co my robimy, to prowadzimy szkolenia e, tutaj dla kobiet głównie, natomiast my też planujemy tutaj to poszerzać, e, bo jakby ogromnym obszarem jest po prostu. E, Układanie, właśnie dobre ustalanie priorytetów, rozumienie tego, czego ja tak naprawdę chcę, czy to są moje potrzeby, czy to są potrzeby wbudowane tak naprawdę przez różne głosy z zewnątrz, bo to też jest ogromna bolączka, właśnie tego, że jedne grupy mówią, że kobieta musi pracować, żeby się realizować, drugie mówią, że musi być mamą, żeby była właśnie prawdziwą kobietą i żeby była spełniona w życiu. Więc po pierwsze, żeby umieć to trochę oddzielić, jakby przeanalizować to, czego ja naprawdę chcę, jakie mam możliwości, jaka jest moja sytuacja, właśnie kiedy podejmować decyzję o założeniu rodziny, kolejnym dziecku, czy powrocie do pracy zawodowej, żeby mieć w tym pewien spokój. Właśnie tak organizować, też zarządzać tym czasem, żeby też umieć zadbać o te swoje potrzeby, bo to jest ogromny obszar. Mówię znowu szczególnie o kobiet, gdzie one często są z tym zmęczone. Właśnie mają za dużą presję, też taką społeczną nakładaną, że muszą godzić tysiąc zadań naraz, wszystko robić perfekcyjnie i im to szkodzi po prostu. Więc jakby taka dobra organizacja, oddzielenie trochę tego, uporządkowanie i zadbanie, plus umiejętność korzystania też z wsparcia zewnętrznego, z pomocy, jakby większość tych problemów tutaj rozwiązuje. W kampanii posługujecie się takim, można powiedzieć, bardziej technokratyczno-ekonomicznym słownikiem, zwrotami, co jest, myślę, pewną nowością, jeżeli chodzi o kampanie społeczne związane z rodziną. Mamy tutaj kwestię. Nie tra braku tracenia na wartości, inwestycji, no po, pojęcia kojarzone raczej z ekonomią, a nie życiem społecznym i, i życiem rodzinnym. Czy to jest zabieg celowy? Jaki był cel? Jaki jest cel stosowania takiego, takiej nomenklatury? To jest zabieg jak najbardziej celowy. Ja jeszcze przed założeniem fundacji przez wiele lat prowadziłam bloga, który się nazywał Notatki Zarządu. I wynikało to z tego, że ja z wykształcenia i zawodowo jestem właśnie ekonomistką, specjalistką do spraw zarządzania, marketingu, i po założeniu swojej rodziny, gdzieś zaczęłam po prostu zauważać, że pewne narzędzia też zarządzania się świetnie przydają w prowadzeniu domu i rodziny. Że jest mnóstwo podobieństw, też właśnie pracy zawodowej do pracy w domu, wyznaczania celów, realizacji zadań, zarządzania budżetem, różnych umiejętności i kompetencji i właśnie tej dobrej też organizacji. Naturalnie to zaczęłam wykorzystywać, chciałam się też tym dzielić z innymi i też zauważyłam, że jakby po pierwsze wykorzystywanie takich określeń z tego właśnie zakresu biznesu, ekonomii, Podnosi trochę prestiż rodziny, podnosi trochę wartość, pomaga trochę samym kobietom jakby czuć się tym dowartościowanym bardziej, tak? Jeżeli powiem, że przy zajmowaniu się domem jestem tak naprawdę menadżerem i zarządzam firmą rodzinną, to brzmi to po prostu dużo lepiej niż, niż wręcz powszechnie używane, nawet jestem kurą domową, a już nie mówiąc o tym. Więc po pierwsze, żeby pokazać te podobieństwa, po drugie, żeby tak trochę profesjonalizować też zajmowanie się rodziną, żeby właśnie zachęcać do tego, żeby też wykorzystywać konkretne narzędzia, żeby właśnie sobie z tym lepiej radzić, lepiej się organizować, żeby mieć z tego też większą e, satysfakcję i żeby społecznie właśnie podnosić też e, prestiż tej rodziny. Na koniec chciałem zapytać o duży problem społeczny, duży problem z perspektywy całego państwa polskiego, mianowicie o demografię. Widzimy trendy spadkowe w tym zakresie. Czy ty i twoja fundacja macie jakieś pomysły, co mogłoby odwrócić ten negatywny trend spadkowy? Jakie macie pomysły właśnie na zwiększenie? zwiększenie dzietności wśród Polaków. Temat jest oczywiście bardzo złożony. Jest to na pewno duże wyzwanie dla, dla całego społeczeństwa, dla naszej gospodarki. Tutaj takim kompleksowym, ponieważ no tych zagadnień oczywiście jest tu mnóstwo, takim kompleksowym jakby zestawieniem i trudności pomysłów na rozwiązywanie tego jest opracowana niedawno strategia demograficzna przez Ministerstwo Rodziny. Ta strategia jest też zakłada jakby działania długoterminowe, bo, bo wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że tego się nie da tak po prostu w jakimś jednym prostym rozwiązaniem e, zmienić. E, natomiast no tak, my się koncentrujemy jakby na tym, co my możemy zrobić e, i dla mnie tutaj i dla fundacji jednym z głównych celów to jest... E, po pierwsze, właśnie walka z pewnymi też stereotypami, jakby podkreślanie cały czas tej wartości rodziny, pokazywanie też, bo mam wrażenie, że jednak to jest trochę dewaluowane obecnie, że no też jest właśnie taki duży przeniesienie gdzieś nacisku na to, że kobieta właśnie powinna pracować i na tą pracę zawodową kobiet. I, I według mnie po prostu przy tym gdzieś yy, niesłusznie wartość rodziny jest w pewien sposób zaniżana, tak? I jakby pokazywane bardzo mocno, że jednak kobieta powinna pracować zawodowo. Więc po pierwsze tutaj obrona jednak tej wartości rodziny, to co robimy też właśnie w pewien merytoryczny sposób, tak? Poprzez konkretne badania yy, i, i niesienie tej yy, informacji dalej. Natomiast na pewno takim konkretnym obszarem jest jednak wsparcie kobiet w łączeniu pracy zawodowej z domem, bo my absolutnie nie chcemy zniechęcać kobiet do tej pracy. Chcemy zachęcać tylko do tego, żeby właśnie ta wartość rodziny jakby była cały czas doceniana, rozumiana, żeby też kobiety nie czuły się w tym gorsze, jak na jakiś czas jednak rezygnują z tej pracy zawodowej, żeby rozumiały, że to ma naprawdę ogromną wartość no, dla, dla całego społeczeństwa i to, co nasze badania pokazują, tak? Dla takiego długoterminowego jednak poczucia bezpieczeństwa, budowania jakiegoś sensu w życiu. Wiemy, że to naprawdę jest, jest ważne, jest dobre i jest warte po prostu tego wysiłku. Natomiast kobiety chcą pracować, mają do tego świetne predyspozycje i chcemy też je wspierać w łączeniu tego. I tutaj potrzebne są i rozwiązania ze strony formalnej zmiany w kodeksie pracy i współpraca z pracodawcami, żeby też pewne rozwiązania faktycznie w praktyce stosowali i praca z samymi kobietami przede wszystkim no tutaj na nich się bardziej bardziej skupiamy to co mówiłam tak żeby też umiały te decyzje podejmować w odpowiednim czasie żeby umiały też zadbać o swoje potrzeby walczyć o swoje prawa wiedziały jakie one są i dostawały też odpowiednie wsparcie z zewnątrz. Tutaj no takie podstawowe rzeczy to jest to są chociażby częściowe etaty które w Polsce praktycznie nie funkcjonują. To jest zadaniowy tryb pracy to jest elastyczne to są elastyczne formy pracy które Kobietom faktycznie pomogą łączyć te role. Rodzina nie traci na wartości, inwestuj w relacje. Serdecznie zapraszam, zachęcam Państwa do zapoznania się z założeniami tej kampanii, jak i z całą działalnością Fundacji Priorytety. Linki do różnych materiałów znajdą Państwo w opisie filmu. Anna Bosak, prezes Fundacji Priorytety, była moim gościem. Serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.